Dzisiaj porównanie, na które bardzo długo czekałem, bo nasz hit sprzedaży Hyundai Tucson zmierzy się z najnowszą Kią Sportage. Najpierw zobaczmy sobie te samochody, bo zdecydowanie jest co oglądać, z naciskiem na ten egzemplarz, bo Sportage jest nowym modelem. Przyznam się szczerze, że kiedy po raz pierwszy zobaczyłem Hyundai'a Tucsona, no to miałem takie mieszane uczucia. Potem na żywo nawet mi się spodobał. Zupełnie podobnie miałem ze Sportage'em, gdzie no, przód jest też mocno charakterystyczny z takimi tutaj bumerangami, bo chyba tak ten kształt można nazwać. No, na żywo wygląda całkiem, całkiem przyjemnie, ale zdecydowanie ten samochód dużo bardziej podoba mi się w pozostałych częściach nadwozia, czyli na przykład z boku i z tyłu. Wymiarami te samochody różnią się w niewielkim stopniu, mają taką samą płytę podłogową, ten sam rozstaw osi, nie ma co się za bardzo nad tym rozwodzić. Ale zobaczcie, o ile Tucson ma przetłoczenia takie modne, które może nie do końca mi się podobają, tak tutaj mamy taką bardzo czystą bryłę nadwozia i ten bardzo, bardzo fajny tył. To jest rok różnicy, bo tamten samochód debiutował w dwa tysiące, no powiedzmy dwudziestym pierwszym, ten debiutuje w dwa tysiące dwudziestym drugim. Konstrukcyjnie niemal to samo, ale zobaczcie, design zdecydowanie się różni. Te tylne lampy bardzo, bardzo mi robią. Być może to jest też kwestia tego, że mamy taki, a nie inny kolor i wysoką specyfikację, bo to jest G T Line. Tu oczywiście też jest ładnie, no ale ten nowszy chyba mi się trochę bardziej podoba. Tu mamy trochę niższą specyfikację, bo to jest Executive, ale to nie zmienia faktu, że te samochody porównujemy tak, żebyście sobie mogli zobaczyć, czym się je, a nie dokładne wersje. Dokładne wersje i specyfikacje możecie sobie zobaczyć w cennikach. Różnica w cenie takiej katalogowej to jest od tysiąca do sześciu tysięcy złotych w zależności od wersji, ale w najmie to nie ma aż takiego dużego znaczenia, bo jak sobie to weźmiecie w raty, to tak naprawdę ważniejsze jest to, jaką mamy paczkę samochodów, jakie akurat aktualne promocje, bo często jest tak, że cena droższego samochodu jest dużo niższa niż, niż odwrotnie. Zapraszam teraz do środka. Zacznę od nowości, czyli od Sportage'a. Zobaczcie, tak wygląda to wnętrze. Oczywiście są tutaj ogromne ekrany i ten ekran środkowy jest, zdaje się, większy nawet od tego, który jest w Tucsonie. Ale to nie wszystkie zmiany, bo ten samochód, zobaczcie, w miejscu klasycznego drążka zmiany biegów jest taki tutaj Element do wybierania, wybierak można by powiedzieć, jak w elektrykach Kii. No i tutaj ten wielki, wielki ekran i taka ciekawostka, tutaj możemy sobie zmieniać to, co będzie nam się wyświetlało, czyli na przykład możemy sobie wyświetlić panel klimatyzacji i mamy do tego jakieś pokrętła. No nie wiem, czy to jest takie łatwe trafić sobie tutaj te przyciski, no ale jest to nieco lepsze niż szukanie tego tutaj na tym wielkim, wielkim ekranie. Ktoś mi tutaj pomajstrował przy kierownicy. Zegary wyglądają oto w ten sposób, bardzo przypominają te z Hyundai'a. Zaraz zobaczymy, czy są identyczne. Takie śmieszne nawiewy w dziwnym kształcie. Ale wszystko wydaje się być takie dosyć sensownie rozmieszczone, a dzięki temu, że to jest tak zrobione, no jest to pewien plus. W aucie siedzi się wygodnie, jest to dużo miejsca, mimo tego, że mamy w tej topowej specyfikacji panoramiczny dach, który trochę nam tutaj tego, tego miejsca nad głową obcina. No to jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie, ale myślę, że pod względem ilości miejsca jest bardzo porównywalnie jak w tamtym samochodzie. No i teraz zapraszam Was do Hyundai'a. To wnętrze doskonale znacie, bo Hyundai Tucson cieszy się bardzo dużą popularnością i to nie tylko w naszym najmie, ale w ogóle jest to mega, mega rozchwytywany samochód. Nieraz ja Wam pokazywałem. No tutaj mamy trochę niższą specyfikację w stosunku do tamtej Kii. No dlatego jest tu pewnie troszeczkę mniej gadżetów i minimalnie gorsze materiały, ale generalnie sama idea tego, jak ta deska rozdzielcza jest rozplanowana, znowu ktoś mi tu grzebał przy kierownicy, i jak to wszystko wygląda, jest takie samo. No tutaj mamy nieco mniejszy wyświetlacz niż w tamtym samochodzie i taki te panele od, panel od klimatyzacji jest na stałe, ale dalej są to takie przyciski, no nie do końca prawdziwe. To, co mi się zdecydowanie bardziej podoba w Hyundaiu, to jest klasyczna gałka wybieraka zmiany biegów. Coś takiego mi bardziej leży, jakoś łatwiej mi się z tego korzysta niż z pokrętła, ale jeśli chodzi o resztę, jest bardzo podobnie. Zegary, no może wydają się nieco bardziej doklejone tutaj, ale już same, same nawiewy są fajniejsze, bo są takie wpisane sobie tutaj w całą deskę rozdzielczą. Mega fajne. Cup holdery. Tutaj problem dużych i małych kubków rozwiązano w ten sposób, że mamy takie oto e, ograniczniki, które nam je ładnie trzymają. Oczywiście to, co w samochodach koreańskich właściwie już standardem, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Wszystko jest tutaj na miejscu. Teraz usiądę sobie z tyłu w jednym i w drugim samochodzie, aczkolwiek no, z racji tego, że mamy tutaj dokładnie tę samą płytę podłogową, przypuszczam, że dużych różnic, jeśli chodzi o ilość miejsca, nie będzie. Z przodu nie są one odczuwalne.
Zapraszam do tyłu Hyundai'a Tucsona. No, mega to jest fajnie, bardzo, bardzo wygodnie, dużo miejsca. Nawet w trzy osoby można by jechać. Do tego mam podgrzewaną kanapę z tyłu i to chyba nawet, o tak, dwa programy pracy, trójstrefową klimatyzację. No taka sobie słabsza wersja. Dwa gniazda U S B. Bardzo fajny podłokietnik z dwoma cup holderami. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o wypady, samochód idealny. Ale zobaczmy, jak to wygląda w Sportage'u, czy tam jest dodana jakaś wartość. No i teraz konkurentka, czyli Sportage. Również podgrzewana kanapa, również dwa programy pracy, ale zobaczcie, są różnice, bo na przykład mamy tutaj na zagłówkach taki oto piękny uchwyt. Trochę nie wiemy, do czego on służy. Przypuszczamy, że można dawać w niego telefon, ale jeśli byśmy chcieli oglądać w poziomie, to już tak dobrze nam się nie spisze. Mamy takie małe haczyki tutaj, na których możemy sobie powiesić siatkę z zakupami. To jest fajne rozwiązanie, bo jeśli nie mamy jakiej przymocować w bagażniku, a myślimy, że będzie nam się majtała po nim, nie jest to głupie. E, mamy tutaj klimatyzację trójstrefową. Ja ją wyłączyłem niestety, ale ona ma tę przewagę nad Hyundaiem, że ma połówki, czyli można sobie ustawić na przykład dziewiętnaście i pół stopnia. No i przedziwna rzecz, czyli gniazda U S B, w tym wypadku niestety tylko C, ale za to dwa, umieszczono tutaj w fotelach. No jest tu tak dużo miejsca, że spokojnie można sobie, można się rozsiąść, mimo tego, że ten panoramiczny dach trochę zabiera nad głową, to naprawdę jest nieźle. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda podłokietnik. I wygląda on praktycznie identycznie. Również ma dwa cup holdery, więc to nie jest miejsce, w którym będziemy decydować o tym, który z tych samochodów nam się bardziej podoba. Czas na bagażniki. Mamy wersje, które nie do końca są porównywalne, bo tutaj mamy taką mięciuteńką hybrydę, a tutaj mamy twardą. O tym powiem za chwilę jeszcze przy silnikach. Ale co do zasady ten bagażnik jest minimalnie większy, przynajmniej na papierze. Producent podaje sześćset dwadzieścia litrów tej podstawowej wersji bez hybrydy przednionapędowej, a tutaj pięćset dziewięćdziesiąt. I takie tam są też mniej więcej różnice, jeśli chodzi o te hybrydy. Ponieważ w obydwu tych samochodach mamy elektryczne klapy, pozwolę sobie na mały test i sprawdzę, która z nich się szybciej otwiera, a która szybciej zamyka. Uwaga, start! Ta minimalnie szybciej, a w drugą stronę, bardzo proszę.
Cóż za emocje, ale znowu Sportage szybszy. Generalnie jeśli chcielibyście ten samochód, to zawsze będzie miał silnik o pojemności jeden sześć, podobnie jak ten. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt koni, podstawową wersję, tylko miękką hybrydę. To też występuje w wersji stupięćdziesięciokonnej bez tej hybrydy. Tutaj mamy twardą hybrydę i dwieście trzydzieści koni, ale dalej jeden sześć turbo. Co ciekawe, tutaj i tutaj możemy mieć wersję stuosiemdziesięciokonną. Jest też dwustusześćdziesięciopięciokonny plug-in, są też diesle jeden sześć, sto piętnaście i sto trzydzieści sześć koni, ale chwilowo nie ma ich w Tucsonie, w polskiej ofercie przynajmniej. Czyli tak naprawdę jak chcecie mieć dwieście trzydzieści koni w hybrydzie, dwieście sześćdziesiąt pięć koni w pluginie albo diesle, to trzeba iść do tego salonu, a jak wystarczy Wam podstawowa wersja sto pięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt koni, to i w tym, i w tym znajdziecie. Ja nie będę tych samochodów bezpośrednio porównywał podczas jazdy, bo to jest nieporównywalne mieć auto dwustutrzydziestokonne i auto stupięćdziesięciokonne, ale o jakichś wrażeniach z jazdy postaram się Wam powiedzieć. Zaczynam oczywiście od nowości, czyli od Sportage'a. Zapraszam. Zaczynam od tego, że wybieram sobie D na desce rozdzielczej. Zapala mi się D i w trybie hybrydowym po cichutku, żeby nie płoszyć ptactwa nadwiślanego, ruszam sobie tym pięknym samochodem. O! Chyba przekroczyłem pięć na godzinę, skoro zamknęły mi się drzwi. dwieście trzydzieści koni. Ja mogę sobie zrobić coś takiego, że mogę sobie wejść w tryb sport, bo mam dwa tryby tutaj, eko i sport. Czegoż chcieć więcej tak naprawdę? Auto, które może być równocześnie ekologiczne, jak i sportowe. dwieście trzydzieści koni. Uhuhu. Całkiem przyzwoicie jak na taki spory samochód, ale wróćmy sobie do trybu eko, przecież nie o to chodzi, żeby tutaj spalać nie wiadomo ile benzyny, tylko żeby sobie przejechać i ocenić, jak ten samochód jeździ. Mam przed sobą takie minimalne torowisko, zaraz zobaczymy, jak sobie poradzi zawieszenie. Takie no, dość, dość twarde jest, ale myślę, że to samo można powiedzieć o Tucsonie. Pewnie dużo zależy od tego, jaki mamy rozmiar felg i jak dużo jest opony. O tak. Bardzo zacnie ten samochód jeździ. Ma taką fajną, prostokątną szybę, tak jakbym sobie siedział przed jakimś telewizorem, tak się tutaj trochę czuję. Nie jestem aż tak wysoko, jak to często bywa w tego typu samochodach, ale zdecydowanie wyżej niż w autach klasy crossover. Czyli taki klasyczny, kompaktowy S U V, zresztą bardzo porównywalny do tego, co mamy w Tucsonie, którym się za chwileczkę przejadę, ale Tucsonem już nieraz jeździłem. Fajnie ten samochód się zbiera, fajnie hamuje.
Ma przyzwoity układ kierowniczy, taki nie za mocno wspomagany. To kiedyś był duży problem w koreańskich samochodach, że oni tak strasznie wspomagali te kierownice. No do tego oczywiście multum systemów, które dbają o to, żebym był bezpieczny, żeby nic mi się nie stało. Ale przyznam się szczerze, że gdybym miał wybierać, no oczywiście, jak to w koreańskich autach systemy głośno dają o sobie znać, a miejsce tak naprawdę zrobiło mi się, mimo tego, że system twierdził, że nie, ale to jest klasyka w tych autach. Na szczęście można to wyłączyć, jeśli wam to przeszkadza. Ale tak naprawdę tutaj główne pytanie o to, czy wybrałbym Tucsona czy Sportage'a, pozostanie chyba otwarte, bo mm, oczywiście za chwilę przejadę się Tucsonem, być może będzie tak, że stwierdzę, że jest dużo fajniejszy, ale mniej więcej pamiętam, jak jeździ, jeździ bardzo porównywalnie do tego auta. No i teraz pytanie, który z tych samochodów ewentualnie wybrać? Pewnie gdybym miał e, chęć na takie auto w wynajmie długoterminowym, na przykład u nas w Carsmile, pod filmem sobie możecie sprawdzić, jakie mamy ceny na te samochody, to szukałbym okazji, szukałbym takiej paczki samochodów, które będą trochę tańsze, właśnie po to, żeby nie przepłacać. No bo tak jak mówiłem już wcześniej, różnice tutaj są, bardzo przepraszam za ten kluczyk, który mi się tutaj majta, schowam go tutaj. Różnice są tak naprawdę niewielkie, bo to w zależności od wersji jest tysiąc albo sześć tysięcy złotych. W racie na trzydzieści sześć miesięcy ciężko jest to poczuć. Czyli raczej szukałbym tak naprawdę dobrej oferty, bo auta są tak zbliżone, mają tak porównywalne wersje silnikowe i tak dalej. No, w tej chwili nie ma tych mocniejszych Hyundai, ale przypuszczamy, że jest to tylko jakiś taki przestój produkcyjny i tak naprawdę one będą. Zobaczcie, to jest coś, co w Tucsonie było też w wyższych specyfikacjach, ale przy wyższych prędkościach, z tego co pamiętam, działało. Czyli taki podgląd na to, co się dzieje za mną w momencie, kiedy włączę kierunkowskaz. Chyba taki trochę niewyczyszczony w tej chwili, albo jesteśmy pod światło. O, i wreszcie się uda przejechać na samej hybrydzie. W dalszym ciągu ten podgląd jeszcze przez chwileczkę miałem. Tak, ten samochód jest fajny, jest dopracowany, podoba mi się najnowszy Sportage, ale jest tak naprawdę w niewielkim stopniu różny od Tucsona, poza rzecz jasna tą taką warstwą zewnętrzną, która jest inna. No ale tak musi być, musi być różnica między jedną a drugą marką koncernu, żeby coś jednak decydowało o tym, że dany samochód wybieracie. W tym wypadku design może o tym zadecydować. Teraz trochę nie, nierówności takich poprzecznych i no, słychać to zawieszenie, więc chyba, chyba zamówiłbym tutaj nieco mniejsze koła. Czas, żeby się przejechać teraz Tucsonem. No to tym razem czas na auto doskonale nam znane, czyli na Hyundai'a Tucsona. To, co mi się podoba, to jest, jak już o tym mówiłem wcześniej, normalny wybierak, na którym sobie pojechałem na D. Nigdy mi się tu nic nie pomyli, nie muszę patrzeć tutaj na wyświetlacz, na jakim jestem biegu, tak jak w tamtym samochodzie, i to jest dużo, dużo fajniejsze. sto pięćdziesiąt koni, Miękka hybryda, no i też całkiem przyzwoicie się ten samochód napędza. Nie mam żadnych zastrzeżeń do tych przyspieszeń. Mam takie wrażenie, jakby troszeczkę niżej się tutaj siedziało, to jest może też kwestia wyregulowania fotela, ale przez to, że maska jest trochę niżej poprowadzona, jest takie wrażenie mm, auta nieco bardziej zbliżonego do ziemi, jazdy takim samochodem nieco bardziej zbliżonym do ziemi. Tam jest się tak troszeczkę wyżej, przynajmniej wizualnie, bo pewnie gdyby to pomierzyć, to wyjdą nam dokładnie takie same rezultaty wysokości siedziska fotela kierowcy. No i ten sam szybciutki test, który w tamtym samochodzie, czyli przejazd przez torowisko. No, mam wrażenie, że ten samochód lepiej wybiera nierówności, ale oczywiście może by to być kwestia tego, że mamy tutaj więcej opony. No i teraz sto pięćdziesiąt koni, do sześćdziesięciu się mogę rozpędzić, czyli właściwie już powinienem zwalniać, ale jest to napęd w zupełności wystarczający. No wcześniej jeździliśmy takim samochodem, robiliśmy mu nawet test spalania, możecie go sobie zobaczyć gdzieś tutaj. Zamieścimy do niego link. No ale tam nie było hybrydy, tu jest ta hybryda, która mimo tego, że jest soft hybrydą, to minimalnie pomaga temu autu się rozpędzać, troszeczkę powoduje, że odzyskuje ono energię, co w końcowym etapie pozytywnie wpływa na spalanie. Zwłaszcza pewnie jak się jeździ po mieście, bo taką trasę, jak tam sobie robimy naszą trasę spalania, prawdopodobnie hybryda wersja normalna, benzynowa, różnicy byście nie odczuli. Ale jest taki, no, ma się to wrażenie, że ten silnik przy przyspieszaniu troszeczkę pomaga, ten elektryczny, i to jest naprawdę, naprawdę fajne. Pod względem jazdy bardzo porównywalnie jeździ z tym samochodem. No, nieco bardziej przywykłem do tego układu, który tutaj jest. Może nie do końca podoba mi się tak duża ilość tego piano blacka, który wiadomo, że jest mega trudny w utrzymaniu, bo do zdjęć go przetarliśmy i on właściwie teraz znowu wymagał przetarcia, bo już się na nim pozbierał kurz, a mówimy tutaj o jakiejś godzinie, tak? A jak to wygląda po tygodniu, jak jeszcze jest popalcowane całe. No, można by mieć do tego zastrzeżenia. Podobnie jak ten tak trochę na siłę wpasowany tutaj prędkościomierz, ale to się widzi dopiero w momencie, kiedy można zobaczyć nieco nowszy samochód, a takim samochodem jest Sportage. Ale poza tym te auta są mega porównywalne i tak jak już wcześniej mówiłem, miałbym duży, duży problem, żeby na którejś z nich się zdecydować. Tutaj mamy uboższą wersję, więc w momencie, kiedy włączyłem kierunkowskaz, nie pokazuje mi martwego punktu tutaj w ekranie, ale jeździliśmy też taką lepszą wersją i tam zdecydowanie ten system był. Pokazywaliśmy, jak działa na autostradzie. No, bardzo spo-, spoko samochód tak naprawdę. To, gdybym miał do wyboru Sportage a Tucson, nie mam zielonego pojęcia, który z tych samochodów bym wybrał.
No nie mam pojęcia. Są tak bardzo zbliżone do siebie, mimo tego, że wyglądają zupełnie inaczej, także chyba trzeba decydować na podstawie tego, jaką aktualnie otrzymacie ofertę u nas w Carsmile, no i na podstawie tego, jakie wersje są dostępne, no bo tak jak tu mówiliśmy podczas yy, opowiadania o silnikach, w tej chwili w cenniku Hyundai jest dużo, dużo biedniej niż w cenniku Sportage'a, ale prawdopodobnie to się zmieni, no przecież nie o to chodzi, żeby sprzedawać tylko podstawowe wersje, ale też te nieco lepsze.